Siemanko, mamy 18 czerwca, 18 sierpnia, czwartek, jest aktualizacja. Mamy właśnie bardzo, to bardzo ciekawą sytuację, ponieważ jak Wam wcześniej mówiłem na ostatnim filmie, jakby to wsparcie na RSI było takie podstawowe, gdzie jakby jego przebicie i spadek na dół da nam pierwszy znak na jakąś korektę. I to się właśnie wydarzyło. Natomiast zatrzymaliśmy się na tym bardzo, ale to bardzo ważnym punkcie. Zobaczcie, że wcześniej jakby w tym punkcie były jakby opory, tak? Tu mieliśmy opór, tu mieliśmy opór, tu mieliśmy opór i ostry spadek, tu mieliśmy opór i ostry spadek, tak? Wybicie do góry i właśnie się na tym punkcie zatrzymaliśmy. Wcześniejszy opór, teraźniejsze wsparcie. I teraz pytanie kluczowe, czy od tego miejsca się odbijemy. Dodatkowo na wykresie widać też coś takiego, że był spadek, tak? I tutaj jakby było kluczowy ten opór, tak? Opór, spadek, opór, spadek, przebicie, przebicie i tu się właśnie zatrzymaliśmy na tym punkcie. I teraz może być tak, że zjedziemy tak szybko na 22 300 i się odbijemy do góry. Tutaj jakby RSI powinno nam dać wcześniej znać i powinniśmy się odbić od tego punktu, jeśli taka szybka korekta miałaby być i pójść dalej w górę. Natomiast jeśli spadniemy niżej, to dla mnie będzie znak, że właśnie zaczynamy korektę, tak? Także teraz trzeba obserwować dokładnie to miejsce na RSI na dniówce, czy będzie odbicie do góry, czy będzie spadek poniżej, tak? To nam da wcześniej znak, co później być może zrobi cena. Także to miejsce jest dla mnie bardzo, bardzo istotne, ponieważ tutaj właśnie wcześniej mówiłem, że będą spadki, tu że będą spadki, tak, tu że będą spadki, to się wszystko wydarzyło. I teraz właśnie było wybicie do góry, jest retest i teraz jest kluczowe pytanie, czy będzie spadek, czy odbicie do góry. Także to RSI trzeba obserwować i jak dla mnie to może być pierwszy sygnał jakby do tego wcześniej, co być może zrobi cena. Czyli jeśli RSI spadnie niżej, to dla mnie będzie sygnał, że cena też spadnie po chwili niżej, a jeśli RSI się odbije, to dla mnie będzie sygnał, że cena również pójdzie w górę. Także to było na tyle szybkiej aktualizacji.